Witam serdecznie z tej strony Korporecky. Jeżeli tu jesteś pierwszy raz, zostaw subskrypcję, zostaw lajka. I co? Zapraszam do oglądania. Dawno mnie nie było. Powróciłem. Powiem Wam, że za bardzo nie miałem czasu. Co tutaj będzie w tej paczce? Nic nie będzie. Nie miałem czasu, dostałem nową pracę, troszeczkę zaniedbałem YouTube'a, ale już wracam, będę nagrywał na pewno gameplay z gier. Jutro mam 2 dni wolnego, więc będę coś próbował nagrać. I tutaj sobie dzisiaj po prostu filmik zrobiłem z kilkunastu, tam złożyłem paczek. O, mamy walkout, Niemcy, SO, Bayern, Niklas Schule. Ok, otworzymy tu paczkę za party bag. Zobaczycie, co mi wyleciało, bo wyleciało mi bardzo fajna karta. I na koniec pokażę Wam, jak wygląda mój skład obecnie zawodników. Dobra, lecimy z kolejną paczką. Proszę, walkout kolejny, SP, Real, o, Toni Kroos, wysoki overall, 88. Bardzo fajna karta, warta chyba 50 tysięcy obecnie na rynku. Także uważam, że fajny traf. Tu kolejne 7 paczek. Są to odcinki połączone, więc to są za różne, za ważne mecze, różne SBC, za to, co dostałem z jakichś tam zadań. No to gówno oczywiście. Więc przewijamy to. O, jeszcze 1000 monet, fajnie. To wszystko pójdzie sobie na sell, to na quick sell. Także tak jak mówię, postaram się teraz trochę regularnie filmy włączać, będę miał więcej czasu na tygodniu, będę mógł coś ponagrywać. I co jeszcze takiego się u mnie zmieniło? Tu paczka kolejna bez. A i kupiłem PlayStation 5. Także powiem Wam, że daję radę, PlayStation 5. Cyberpunk całkiem <laughs> fajnie wygląda już na niej, mimo że nie jest przystosowany jeszcze pod PS5, bo chyba nie wiem właśnie, czy mam tą wersję, czy wersję cyfrową to wspiera, czy nie, nie jestem pewien. Ale właśnie chcę sobie kupić Spidermana Mike'a Moralesa, może z tego zrobiłbym gameplay. Też gram w Remnant of Ashes i chyba z tego będzie gameplay. Bardzo fajna gra, darmowo było w PS Plus. Tutaj paczka kolejna, ale nic się nie dzieje. No także jeszcze zobaczę, ale jutro na pewno coś nagram, kolejny materiał. I z FIFA otwarcie za ligę weekendową, bo grałem w końcu w tym tygodniu.
O i co tu będzie? O, będzie walkout, Francja, bramkarz, Tottenham, Hugo Lloris. Bardzo fajny traf pod przepał. A tak, grałem ligę weekendową, no, Silver 1. A i ogólnie tu jest za, też jeszcze, <laughs> to jest kurde hit, za 10 wygranych meczy z ligi weekendowej oczywiście też jest paczuszka do otwarcia i tu jest otwarte, bo to jest też składak. O, Czechy, CPS, o to jakiś, nie wiem, to będzie inform, ale nie pamiętam jak się może nazywać. Kaderabek, ok. A, no także też otworzyłem i powiem wam, że zobaczycie ten traf, oglądajcie, bo po prostu będziecie w szoku, nie? Za 10 zwycięstw. Ja mam szczęście, powiem wam, w tym roku. Jeśli chodzi o trafy, jestem mega zadowolony, później wam pokażę mój skład. I proszę, i to jest właśnie Party Bag PS Piemonte i to jest pan Kulusevski. Także tak, to jest właśnie mój traf Party Bag. Paczkę zrobiłem za darmo z kart w klubie, nie wydałem nawet 1000 coinsów. Także mega, mega jestem zadowolony, mega karta. Gość jest mega zwinny, wysoki, szybki, dobrze uderza, także mega, mega. Tu kolejne paczuszki. Tu zobaczycie kolejne paczuszki. To nie pamiętam, co tu było, ale to otwieramy i lecimy z tym. No nic nie było. Także następne do klubu ciach. Później sobie to wszystko posprzedaję. I o, paczka premium. Lecimy z tym koksem. Proszę. Czy coś będzie? Walkout. Portugalia. Bramkarz. Ha, myślałem, że Cristiano. Olympique Lyon. Lopez 83. A pod jakieś SBC zawsze wpadnie. Też bodajże są paczki 81+, 82+, tam co były takie jednorazowe. Więc też wam to pokażę. Ok, mamy tutaj dwie paczki kolejne. I lecimy z tym koksem. Czy tu będzie walkout kolejny? Nie będzie. Tak zwana paczka ogórkowa. O, ale jest myśliwy, jest cień. Także parę K do przodu. Jeśli będę oczywiście sprzedawał, to cień akurat zostawiam, zawsze, zawsze się przyda jakiś nowy obrońca. Mamy walkout, Holandia, Esio, Inter, De Vrij. Tak jest, 84. Fajny overall. Fajny overall. Jeszcze tu Romagnoli.
No, obecnie jestem na etapie, jestem w piątej lidze, jestem na etapie robienia zadań tych za... O, proszę, i tu są karty 81 plus do wyboru. Także Depay też bardzo fajny wybór, bardzo fajna karta raczej. I zobaczymy 81 plus, druga paczka. Thiago Silva, dziękuję, pozdrawiam. Naprawdę w tym roku paczki sypią mi wyśmienicie. Wyśmienicie, jestem mega zadowolony. Z paczki o Mid Icon był Kenny Dalglish, Cristiano Ronaldo wyleciał za ligę weekendową, Kylian Mbappé, plus mega, mega dużo kart wysokooverallowych, także róbcie SBC, wbijajcie S1, bo więcej nie potrzeba i będziecie mieć super karty, uwierzcie mi. S1, G3, najlepsze rangi, nie ma sensu się męczyć. Jeśli grasz tak jak ja, for fun. No tutaj paczce nic nie ma. Gówniaki jakieś. Za chwilę powinna być paczka za ligę weekendową, za 10 zwycięstw. To zobaczycie sobie, bo traf jest bardzo dobry, uważam. No ale bardziej pod przepał, pod wysokie overale, pod jakieś robienie ikon. Może SBC jakąś prime ikonę. O i co tutaj mamy? Hiszpania, PS, Sevilla. Karta rzadka UEFA Champions League, pod jakieś SBC się przyda. I do wszystko do klubu, tak jest. I tutaj paczka Ultimate. To dostałem jakaś darmowa paczka za logowanie się do FIFA. Także zobaczymy. O, czy będzie coś fajnego? Nie. Oczywiście ogórkowe karty Cannonball, czy tam Saudi Ameryka. Nie wiem, po co to jest, powinien to wycofać. To jest gówno, które zajmuje miejsce. Rui Patricio 84. No zawsze coś. I to jest karta <laughs> jedna z trzech za ligę weekendową. 10 zwycięstw. 10 zwycięstw, moi kochani. Ja wbiłem sobie 12 zwycięstw. Nie chciało mi się grać, bo grałem tylko i Harry Kane, moi drodzy. Najwyższy overall z tamtego tygodnia, także co ja mogę powiedzieć? No fart. Tu mamy kolejne trzy paczki. Kolejne trzy paczki to za różne SBC, także lecimy z tym koksem. Czy to będzie coś ciekawego? Zobaczmy. Nie będzie. Nie będzie. No i co? Działamy dalej. Kolejna paczucha. Otwieramy, proszę. Co to będzie za paczka? Duża, duża złota paczka. Także lecimy z koksem. Dawać mnie ją. Dawać mnie już ją. Czy będzie walkout? Nie będzie. Nie będzie, będzie kupa. No ale ogólnie z tych paczek fajne karty poleciały, nie mogę narzekać. O, jeszcze Pope pójdzie sobie na listę, to jakieś 2600 chyba teraz kosztuje. Powiem wam, że miałem 2 tygodnie przerwy od ligi weekendową i jest po prostu bajka.
No i co tutaj teraz będzie? Co tutaj będzie? Walkout, proszę, Hiszpania, LS. Oyarzabal. Karta w tej chwili warta jakieś 17K chyba na PlayStation 5, czy tam 4. Tu jest filmik nagrywany z PlayStation 5 już. No i co? Przejdźmy może do mojego składu. Zobaczcie sobie mój skład. Tu jeszcze właśnie widzę Ronaldo, Dalglish, Duncan Cott, Curtis James Cott. To cały skład jest niewymienny, także ja nie mam tutaj niewymiennych kart. Wymiennych. Także to by było na tyle. Pozdrawiam, Korporecky, hej, trzymajcie się, dzięki.